Cześć kochani, witam Was. Tutaj spróbuję przyciemnić. Aha. Ja dzisiaj tak się zastanawiałam nad tą całą sytuacją, która się teraz dzieje. To jest jak z filmu. Nie dowierzam, że czytając newsy, epidemia w wielu krajach na skalę światową. Za naszego życia nie myśleliśmy, nie, przy, nie mieliśmy czegoś takiego jak teraz, że musimy walczyć, chociażby pozostając w domach. Patrzymy z ciekawością, jaki jest ciąg dalszy tego wszystkiego. Nie wiemy, kiedy to się skończy. Wiecie co, i tak się zastanawiałam nad tym wszystkim. Tak żyliśmy w tym pędzie codzien-, co, codziennie, próbując szukać tych naszych, pokonywać tych, te nasze przeszkody, co jest bardzo mm, okej, ale w takim pędzie, żeby to muszę zrobić i tamto chcieć i, i mieć, i to się wszystko tak szybko działo, że ne-, teraz nagle przyszło takie stop w naszym życiu. Zobaczcie, że to właśnie, to co się dzieje teraz, u mnie przynajmniej tak jest, spowodowało, że jestem teraz w kontakcie większym z moją rodziną. Rozmawiam z nimi codziennie rano i wieczorem. Jest głębszy ten kontakt z naszymi najbliższymi, z tymi osobami, które naprawdę są wartościowe w naszym życiu. Że teraz my nie pytamy o co tam porabiasz, że jakby kolejność rzeczy i rzeczy, które były w naszym życiu wartościowe, tylko nie zdawaliśmy może w pełni z tego sprawę, tak jak zdrowie. Teraz jak do kogoś dzwonimy, to się pytamy, jak się czujesz. Życzymy innym nic innego jak zdrowia, bo zdrowie jest najważniejsze. Hej, jak się czujesz? Patrzymy, uważamy, boimy się o nasze zdrowie, boimy się o zdrowie naszym najbliższym. Życzymy, żeby byli zdrowi. Modlimy się o nich, żeby, żeby nic im się nie zadziało. To, czego nie robiliśmy wcześniej, to, to robimy teraz. Nasza, to, to tak samo z naszą miłością, z, z tym takim lękiem okazać innym. Myślę, że to jest teraz ten czas, żeby jesteśmy w domach z naszymi najbliższymi, żeby powiedzieć im, że dbamy o nich. Dziękować Bogu, że mamy ten czas, żeby z nimi spędzić, wykorzystać. Nie tylko robiąc te wszystkie nasze codzienności rzeczy, tak jak zadbać o nasz dom, o lekcje naszych dzieci, o nas samych, ale to jest, myślę, że odpowiedni czas, żeby powiedzieć tej drugiej osobie, jaka jest ona ważna dla nas.
Wyznaczyć sobie teraz taki cel. Zamiast powiedzieć, ok, chcę mieć ten samochód moich marzeń, to powiedzieć, teraz każdego dnia będę mówiła mojej mamie, że ją kocham. A jeżeli mam ją przy sobie, no to ją będę przytulać każdego dnia. Będę dbać o siebie, będę w kontakcie ze sobą. Teraz mam czas, żeby pomedytować, żeby skupić się też na swoich uczuciach, na swoich emocjach, na tym, co jest teraz najważniejsze. Może to akurat chce nam ziemia nasza, Bóg, życie nam pokazać. Żyliśmy w takiej pogoni, a to właśnie ta miłość i nasze zdrowie jest najważniejsze. Nie wiem, to były takie moje przemyślenia i chciałam się po, po prostu z Wami nimi podzielić. Życzę Wam miłego dnia, miłego wieczoru.